Hej, w dodatku Secrets of the Obscure dostaliśmy Wizard's Vault, czyli system, który zastąpi nam już stary, dobrze znany Daily Login Reward System oraz Daily Achievementy. W momencie, jak odpalicie go pierwszy raz, będziecie mieli opcję wybrania kontentu, czy to ma być content PvE, PvP czy WVW. Tutaj sprawa wygląda prosto, jak gracie dużo PvE, to zaznaczacie PvE, tak samo PvP, tak samo WVW. Nie polecam zaznaczać wszystkich trzech, bądź mieszać PvE z WVW albo PvP. Jeśli nie gracie dość dużo PvP bądź WVW, to zrobienie daily w tych trybach może być czasami dość czasochłonne. Sam Wizard's Vault wygląda, jak widzicie, mamy daily, weekly oraz special achievementy. Na daily każdy dostaje login reward i po kliknięciu odbieramy, dostajemy Astral Acclaim, nabija on się tutaj nam u góry i tutaj to nie jest cap, który możemy zdobyć na sezon, czyli 1300, to są po prostu punkty, które możemy mieć zakumulowane naraz. W momencie, jak macie 1300 na 1300, po prostu system nie pozwoli wam odebrać kolejnych Astral Acclaim, będziecie musieli je wydać, aby zdobyć kolejne. Do nagród i na co je wydawać przejdziemy za chwilę. Zrobienie każdego zadania daje nam Astral Acclaim. Na daily są to dość małe ilości, tutaj możemy też zobaczyć sobie, co dostaniemy, jeśli zrobimy wszystkie 4 daily. Mamy jeden Essence of Luck, jednego golda oraz 30 Astral Acclaima. Za zadania weekly z kolei dostajemy po 40 i na czeście tutaj nie mogę go podejrzeć, ale dostajemy 10 laurów, Celebration Booster, Tome of Knowledge, a także 450 Astral Acclaim. I w ostatniej zakładce Special mamy od 250 do 500, więc strasznie dużo tutaj można sobie także tego nabić. Dalej przechodzimy na Astral Rewards, czyli miejsce, gdzie możemy nasze Astral Acclaim wydać. Jak widzicie, ja już tutaj mam jedną rzecz kupioną, w sumie to dwie, bo już kupiłem sobie skina do gryfa, a także emotkę. Emotka wygląda tak, a skin do gryfa wygląda tak. Ma dość ciekawe efekty, naprawdę bardzo fajna sprawa. Jeśli nie macie żadnego skina do gryfa, to macie teraz możliwość zdobycia go tak naprawdę za darmo. Kosztuje on 1000 punktów, no ale nawet jeśli nie uda wam się jakimś cudem uzbierać 1000 punktów, to ten skin później trafi tutaj do Legacy Rewarda, czyli do miejsca, gdzie te skiny, które gdzieś tam były w poprzednich Wizard's Vaultach, nie zostały wykupione, trafiają tutaj, będą troszkę droższe, ale nadal będziecie mieli szansę je zakupić. Oprócz tego mamy skiny, tutaj zawsze możemy sobie to podejrzeć, jak to wszystko wygląda. Obok mamy shouldery, też całkiem nieźle wyglądają. I poniżej mamy takie pomniejsze przedmioty, które możemy zakupić za Astral Acclaima. Teraz na pewno wiele osób zada pytanie, co tutaj kupować, bo Astral Acclaima jesteśmy w stanie nabić naprawdę bardzo, bardzo dużo. Regularnie wykonując zadania i nabijając tego Astral Acclaima jesteśmy w stanie zdobyć go ponad 14 tysięcy. Nie jestem pewien, czy wystarczy to, żeby wykupić wszystkie ograniczone czasowo tutaj przedmioty, ale na pewno większość będziecie w stanie wykupić. Przy czym nie wszystko się opłaca kupować, oczywiście jest kilka trapów i niektóre rzeczy są totalnie nieopłacalne, takie jak na przykład Large Crafting Bag.
bądź Vision Crystal. Na dole mamy także Essence of Luck, czy na przykład Obsidian Shardy. Te Obsidian Shardy jesteśmy bardzo łatwo w stanie zdobyć z innych źródeł, ale są tutaj także bardzo fajne itemy. Mamy tutaj na przykład ascendowy Weapon Chest, ascendowy Armor Chest. W szczególności bardzo dobra opcja, jak ktoś dopiero zaczyna rozgrywkę, chce wskoczyć na fraktale, może sobie takiego chesta zakupić, nie musi się na początku bawić w crafting. Ascendowa brońka na początku bardzo dużo daje. Jeśli komuś brakuje build template'ów, są tutaj dwa dostępne do zakupienia. Wyżej mamy zarówno Mystic Coiny, jak i Golda, także mega opłaca się to kupować. Powyżej mamy kolejnego trapa w postaci Revive Orba, ale obok jest mega, mega opłacalny Legendary Weapon Starter Kit. Jeśli polowaliście gdzieś na legendarkę, to jest jak najbardziej przedmiot, którym powinniście się zainteresować. Tutaj są tylko niestety cztery brońki do wyboru. Najprawdopodobniej to będzie się zmieniało co sezon i tutaj będą inne. Aktualnie jest Quip, Meteorologicus, Bifrost oraz Bolt. I z takiej paczki dostajemy prekursor, którego nie da się sprzedać, jest account bound, także jak ktoś chciałby paczkę wziąć, żeby prekursor sprzedać, nie da rady. Gift of Might bądź Magic do wyboru, a także Legendary Gift, na przykład Gift of Bolt. I taka paczka w zależności od tego, jaki to jest prekursor, jaką broń chcecie skrafcić, ma wartość od 300, 350 do nawet 500 golda. W opisie materiału zostawię wam także link do wiki i tutaj będziecie mogli sprawdzić, jakie achievementy są podpięte do daily na PvE, PvP bądź WVW. Tak samo na weekly. Jak mielibyście problem z jakimś achievementem, z jakimś zadaniem, nie wiedzielibyście, jak je zrobić, tutaj możecie zawsze sobie wskoczyć, zobaczyć co i jak, o co w tym chodzi i na pewno będzie wam dużo, dużo łatwiej. I to by było na tyle w tym materiale. Jak byłyby jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach. Możecie mnie złapać także na Twitchu. A propos Twitcha, nadal są dropy, jak ktoś jeszcze nie zdążył albo nie wiedział, to do 28 sierpnia, to jest poniedziałek, do godziny 9 naszego czasu możecie takie dropy jeszcze zdobywać. Na moim kanale jest także materiał na ten temat, więc tam wszystko jest co i jak. Trzymajcie się i do następnego, hej.